Dzień dobry. Póki zacznę wieczorową pracę, popołudniowo jest jeszcze jasno, to mogę Wam pokazać, co się zmieniło na budowie. Jestem akurat właśnie. Zobaczcie, jakie jest to ogólnie pogoda nas nie rozpieszcza. Dzisiaj zostały zaczęte przykręcane szczyty. Wczoraj padało, dzisiaj już jest ok, tak więc ekipa zaczęła przykręcać szczyty. Wybraliśmy sobie taki oto kolor jasno-szary. Chcieliśmy, żeby było szary, ale nie za jasny, nie za ciemny, nie wiem, jak Wam to wytłumaczyć. Wybieraliśmy to już jakiś czas temu. Panowie od glazury też działali wczoraj, działają dzisiaj. Będzie bardzo, bardzo dużo metrów, około 500 metrów kwadratowych będzie w kafelkach. W tej części też są kafelki. Tutaj będzie okno do biura. Biuro też będzie w kafelkach. Będzie okienko. A tam będzie przejście do łazienki, do pomieszczenia socjalnego i do pomieszczenia na schładzanie mleczka. Tak więc jak widzicie, tutaj już się wszystko zmienia powolutku. Został jeszcze do dolania korytarz główny, ale to tylko jedna warstwa i będzie krycie dachu. Tak więc widzicie, jeszcze troszeczkę te prace nasze potrwają. Ale powiem Wam, że już bliżej jak dalej i tak naprawdę sami nie możemy w to uwierzyć, że to się dzieje.